Witajcie akwaryści. Dzisiaj jesteśmy u Bartosza, który nam pokaże swoje niesamowite akwarium. Oprócz tego ma tutaj dużo ciekawych różnych rzeczy. Zdradzi nam sekrety, jak to stworzyć, co u niego w ogóle żyje w pokoju, a jest tego bardzo dużo. Witaj.
Cześć wszystkim, cześć.
Tutaj mamy oczywiście, żeby z pustą ręką nie przychodzić, pokarm z sery. Nakarmimy sobie rybki tym pokarmem.
Dzięki serdeczne, mam nadzieję, że będzie smakowało. Pod koniec filmu nakarmimy.
No i co? Teraz poopowiadamy o tym wszystkim, co u Ciebie jest. To co? Zaczynamy. Patronem kanału jest firma Sera i Fluval, producenci wysokiej jakości produktów do akwarium, terrarium i oczek wodnych. Powiedz nam coś o tym zbiorniku, jaki to jest litraż, jakiej to jest wielkości akwarium?
Akwarium prostokątne o wymiarach 150, 50 na 60 wysokie, zwykłego szkła float, ale wyjątkową cechą tego akwarium jest to, że jest sklejone silikonem przezroczystym, co daje taki efekt.
Mhm. Okej, czyli to jest szkło float.
To jest float, tak, to jest float, ale dbamy o przednią szybę, żeby była czysta, więc wydaje się, że jest opti.
Mhm.
Akwarium jest założone na podłożu aktywnym. Jest tutaj około 70 litrów podłoża z Invitala Control Soil. Tylko taki mój drobny patent, pod podłożem jest 25 kg lawy. A to akurat zaraz zdejmiemy.
Co to jest za właśnie wężyk?
To jest scrubber, ponieważ na dole jest akwarium morskie, do którego chodzi odpieniacz, który wypienia nam białka.
Aha. Okej.
A to jest wężyk do scrubbera.
Aha.
Pojemnik jest zasypany węglanem wapnia, który pozyskuje nam dwutlenek węgla. W momencie, kiedy się zużyje, robi się fioletowy i wtedy go trzeba wymienić.
Okej. Okej. Okej.
Ponieważ taka ciekawostka, w akwarystyce słodkowodnej dwutlenek węgla daje życie, rośliny rosną, w akwarystyce morskiej nie mamy roślin, o której zaraz powiemy, tylko mamy zwierzęta i dwutlenek węgla potrafi zabić wszystko.
Aha. Mhm. Okej.
Więc to na razie sobie odłożymy.
Wielkość akwarium znamy, 450 litrów.
450 litrów.
I powiedz, jaka jest tutaj filtracja w tym akwarium?
Filtracja najlepsza jaka może być, Aqua L HyperMax 4500.
Aha.
Wybrany ze względu na wielkość, a przede wszystkim pojemność mediów filtracyjnych. Jest to filtr mega cichy, ma bardzo duży przepływ, w tej chwili jest skręcony do 50%.
Mhm.
Nie robi dużej pralki, ale jest ten ruch wody.
Mhm.
Mogę Wam pokazać, jak będzie troszeczkę mocniejszy.
Okej.
To jest wersja na Bluetooth, ale można też manualnie.
Aha.
Teraz jest 100%, no to jest pralka. To jest około 4000 litrów wydajności.
Okej, teraz. Aha.
A nie myślałeś o sampie tutaj?
Myślałem, ale niestety ze względu na brak miejsca został filtr kubełkowy.
Mhm. Kubełkowy.
Jestem z niego bardzo zadowolony. Tak dodam, akwarium został założony 17 kwietnia, więc nie jest to stary zbiornik.
Mhm. A powiedz, co zrobić, żeby mieć takie piękne rośliny, takie jakie ty masz tutaj w tym zbiorniku? Bo no, rośliny są niesamowite.
Regularnie je przycinać, tak jak mówiłem, akwarium jest założone na podłożu aktywnym Invital Control Soil. Pod podłożem jest około centymetrowa warstwa lawy o frakcji 14-16 mm, która powoduje to, że nie powstają strefy beztlenowe.
Mhm. Mhm.
Z przodu tego niestety nie widać, ale czasem można znaleźć właśnie takie fragmenty jak tutaj. I dzięki temu tutaj się gromadzą bakterie nitryfikacyjne i nie mamy żadnych problemów z nagromadzeniem siarkowodorów w wodzie.
Mhm.
W tym akwarium mamy też około 40 kg korzeni, które są już porośnięte.
Tam ma gdzieś z tyłu, tak? I pod spodem.
To są wszystko korzenie.
Okej, czyli to...
Cała konstrukcja jest zrobiona z korzeni.
A, i tego nie widać. Mhm.
Tego nie widać, bo są porośnięte po prostu mchami i innymi roślinami.
Aha.
Co zrobić? Przede wszystkim dużo cierpliwości, odpowiednio spreparowana woda, ponieważ ja nie leję wody kranowej, tylko leję wodę RODI. Z tego względu, że mam też akwaria morskie i muszę robić wodę o zerowej przewodności.
Mhm. Mhm.
Odpowiednio ją preparuję, odpowiednio ją przygotowuję.
Czyli co robisz z tą wodą, żeby ona taka była dobra?
Co robię? Dodaję odpowiednie nawozy. Robię tak, żeby pH było w granicach 6,5 do 6,8, czyli woda miękka, woda lekko kwaśna.
Mhm.
KH trzymam około 3 punktów, GH jest około między 8 a 10. Raz w tygodniu podaję nawozy. Mogę tutaj zrobić darmową reklamę.
Okej. To pokaż, co dajesz.
Basic Grow.
Mhm.
W moim przypadku na te 450 litrów jest to około 10 ml na tydzień. Carbo około 20 ml na tydzień.
Okej.
Potas około 10 ml na tydzień.
Mhm.
Na wybarwienie czerwonych roślin 10 ml na tydzień żelaza, z Invitala akurat.
Okej.
Dodatkowo mikro i makroelementy również po 10-15 ml raz na tydzień.
Okej.
I całą dobę chodzi u mnie dokarmianie CO2, co mamy w tamtym rogu, na skręcone na minimum.
Mhm. Mhm. Okej.
Świecę 10 godzin, tak średnio co 2 tygodnie jest tutaj przycinka wiadro roślin.
Wiadro roślin. Piękne akwarium. I tutaj wybrałeś, widzę, ryby żyworódki też.
Tak, pierwszymi rybami tutaj były molinezje, ostały się chyba jeszcze 3 sztuki, te żółte, to były takie testery.
Mhm. Okej. Mhm.
Następnie wpadły tutaj parka gubików czarnych. Niestety młodych się nie mogę dochować, ponieważ mam 9 sztuk Rio Nanaj i było 10, ale jedna sztuka stwierdziła, że stanie lotnikiem się i wyskoczyła z akwarium, dlatego też nad zbiornikiem leżą szyby.
Aha.
A jeszcze ciekawostka, bo jak mówiliśmy o roślinach, oświetlenie. Ty masz oświetlenie nie jakiś tam nie wiadomo jakich firm, tylko takich raczej tańsze produkty.
Nie. Jest to Sincor, dwie belki 75 cm szczepione po środku, one są z tyłu, oraz dwie belki Hapeta.
Mhm. Mhm.
O długości 1,10 m z tego co pamiętam.
I dają radę.
Dają radę, świecę około 8-10 godzin, tak jak widzicie, akwarium nie posiada glonów, a rośliny rosną i są odżywione.
Mhm. Okej. I teraz o tych mieszkańcach naszych. Tutaj widzę mieczyki komety, pink, tak? Tak.
Tak, są to mieczyki, które nam się rozmnożyły w kastrach, ponieważ myślę, że jeszcze z Rafałem się raz spotkamy w przyszłym sezonie latem, zobaczycie nasz ogród.
Mhm.
I trzymamy dużo ryb w kastrach. W zeszłym roku kupiliśmy z żoną parę mieczyków, które się rozmnożyły i są to tutaj oto nasze, można powiedzieć, młode.
Mhm.
Główną ozdobą są skalary Rio Nanaj,
Tak, tutaj statko pływa.
które sobie statko pływa.
Mhm. Teraz jest tu.
Jest tutaj oczywiście 25 sztuk krewetki Amano, tylko z tego względu, że mamy tutaj dżunglę, to dość trudno byłoby je znaleźć.
Gdzieś są schowane.
Gdzieś są pochowane. 15 sztuk jest Pinokio i około 150 sztuk Red Sherry w odmianie Sakura, które są czasem widoczne, ale ze względu na to, że jest tu gęsto, ciężko je zobaczyć.
Mhm. No ciężko je zobaczyć.
A z ekipy sprzątającej są tutaj 4 kosiarki, 10 otocinclusów, około 20 ślimaków helmetów i neritina.
Mhm.
No i dodatkowo jeszcze są czerwone lorikarie i dwie babki tęczowe. Więc obsada jest dość bogata, ale nie zawsze wszystko jest widoczne.
Jeszcze chyba nie powiedziałeś nam o proporczykowcach, które gdzieś tutaj widziałem.
Tak, jest tu jeszcze parka proporczykowców z Caplopes.
Mhm.
Niestety również jak przychodzą goście, to lubią się schować.
No tak, one się mocno chowają gdzieś.
Właśnie wyszła samiczka.
A gdzie ona jest?
Tutaj.
O, samice są z reguły takie szare, mniej efektowne.
Samce są ładniejsze.
Mhm.
Odwrotnie jak u ludzi.
<laughs> Tak, tutaj jest też ten samiec gdzieś schowany. I co powiesz nam jeszcze o tym akwarium? Co tu można robić, żeby takie akwarium tak działało?
Być cierpliwym. Z tego względu, że to akwarium dojrzewało ponad miesiąc.
Może od razu nakarmimy trochę tym pokarmem, zobaczymy, jak jedzą.
Możemy oczywiście. Zapraszam Was.
Czyli cierpliwość w akwarystyce jest bardzo ważna.
Tak, w słodkowodnej bardzo, a w morskiej jeszcze bardziej.
Mhm.
Otwieramy na wizji.
Tak, tutaj trzeba coś ostrego zawsze, albo właśnie palcem. Taki granulacik ci tutaj podarowałem z sery. O, i zaczynają jeść żyworódki.
Tak, one zawsze pierwsze do jedzenia.
Mhm.
Skalary myślę, że zaraz też przypłyną.
Aczkolwiek, tak jak mówię, nowe osoby w pokoju to niestety pielęgnice mają to do tego, że rozpoznają swojego właściciela.
A dajesz czasami mrożonki, czy raczej nie?
Ja rzadko kiedy daję ten sam pokarm regularnie. U mnie ryby dostają raz w tygodniu pokarm suchy, 3 razy w tygodniu pokarm mrożony i 2-3 razy w tygodniu pokarm żywy.
Mhm.
Staram się jak najbardziej zmieniać pokarm rybom.
Mhm.
W ten sposób, no tak jak u ludzi. Schabowego też nie będziemy całe życie jeść.
Tak, czyli różne pokarmy.
Różne pokarmy.
Bo chyba kupiłeś nawet dzisiaj na giełdzie ochotkę.
Tak, tak, ochotkę.
Czyli nie boisz się i dajesz ochotkę.
Nie, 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 nie. Mam swojego dostawcę na giełdzie na starcie. Nie miałem nigdy problemu.
Mhm. Jakoś przygotowujesz tą ochotkę przed podaniem?
Przepłukuję.
Okej.
Jedyne co robię, to na drobnym siteczku przepłukuję, bo ochotka zawsze może być troszeczkę zanieczyszczona jakimiś odchodami, jakimś no po prostu brudem, który sama wytworzy.
Mhm. Pokazałbyś tą ochotkę, którą kupiłeś od razu.
Oczywiście.
Niech nasi widzowie sobie tutaj zobaczą, jak to u ciebie wygląda.
To jest folia, ja ją później porcjuję.
I żywa ochotka, no.
Tak, żywa ochotka. Folii nie trzymamy w lodówce, bo ona może bardzo szybko się popsuć.
Mhm.
Jeżeli trzymamy w lodówce, to tylko i wyłącznie w gazecie. Masz samca proporczykowca, który właśnie wyszedł.
Piękny jest, no.
Niestety jest dość nieśmiały.
No ciekawe, czy takie ryby mogą się rozmnożyć w akwarium?
Mogą.
Tak.
Na działce w domu mamy akwarium 160 litrów i nam się rozmnożyły.
Mhm.
Niestety nie są to te egzemplarze, ale jak spotkamy się w przyszłym sezonie, to pokażę Ci swoje młode. Jest to trudne i wymaga dość dużej ilości roślin, ale jest możliwe rozmnożenie proporczykowca w akwarium.
Mhm. No bo też dużo proporczykowców u nas w handlu jest od hodowców tutaj lokalnych.
Tak, tak. Te są akurat od hodowcy z okolic Zgierza.
Mhm.
Tak samo jak skalary.
No chyba wiem, od kogo masz, no ale też może kiedyś nagramy u niego film. <laughs> No. Co tu można ciebie jeszcze zapytać o te akwarium? Bakterie nitryfikacyjne lejesz, czy nie?
Nie. Dałem tylko i wyłącznie na początek bakterie w tabletkach pod podłoże.
Mhm.
Następnie wlałem tutaj ATM kolonii, to są takie bakterie startowe, które się stosuje w akwarystyce morskiej i tak naprawdę od początku tego akwarium nie dałem żadnych bakterii. Powiem tylko tyle, że jeżeli chodzi jeszcze o filtr, to on ma taki fajny bajer, że ma prefiltr o objętości 1,5 litra.
Aha.
Mogę nawet pokazać, jak on wygląda, bo jest gąbka wyjęta.
Okej.
Więc prefiltr jest wielkości takiej.
Aha.
Niektórzy mają taki cały filtr.
Mhm.
Ja stosuję w prefiltrze wełnę, włókninę po prostu filtracyjną, którą wymieniam raz na około 2-3 miesiące.
Okej. Mhm.
Filtr od początku jest nieotwierany. Dla mnie filtr w akwarystyce słodkowodnej nie powinno się w nim grzebać, chyba że po prostu przepływ się zmniejszy na tyle, że już nie daje rady.
A jeszcze powiem, zapytam o podmiany. Jak tu często się podmienia wodę?
Powiem szczerze tak, na początku podmieniałem częściej, miałem więcej czasu. W tej chwili podmieniam raz na tydzień, raz na 2 tygodnie około 5-10%, czyli to jest mniej więcej tyle.
Tak, niewiele.
Niewiele wody. Nie mam tu problemów z jakimiś zakwitami, tak jak widzicie. Dla mnie podstawą to jest równowaga biologiczna i równowaga w akwarium, wtedy wszystko będzie żyło.
Czyli za dużo nie grzebanie, niech to wszystko żyje swoim życiem.
Tak, tak. Podstawa to nie wkładać za często rąk. No i być cierpliwym, bo tak jak mówię, ten akwarium dojrzewał ponad miesiąc.
Mhm.
Jakbyśmy się spotkali miesiąc od założenia, to tutaj było w jedno wielkie bagno z glonami, gdzie z żoną odsysaliśmy te glony prawie 4 godziny drobnym wężykiem, a następnego dnia było ich jeszcze więcej.
Mhm. Okej. No fajnie, a może poopowiadasz nam też troszkę o tym wszystkim, co tutaj u Ciebie jest, bo oprócz tego masz tutaj bardzo wiele różnych...
A co tu jeszcze jest? No to tak, zaczynając od akwarystyki, mamy jeszcze 3 akwaria morskie.
Aha.
64 litry z błazenkami. I to jest akwarium na panelu filtracyjnym.
Mhm. To sam zrobiłeś ten panel?
Nie, to już kupiłem gotowca.
I gdzie to się takie akwaria kupuje z takim gotowcem?
Szczerze, można zamówić u szklarza, można czasem kupić od kogoś, kto likwiduje akwarium.
Mhm.
Ja akurat miałem takie szczęście, że ten zbiornik kupiłem po prostu od człowieka, który miał morskie, ale stwierdził, że już go ta pasja nie cieszy, nie potrafił utrzymać może warunków i tak dalej.
Mhm.
Ta rafa mu podupadła, no i stwierdził, że sprzeda, więc w dobrych pieniądzach udało się to kupić.
Mhm. Tutaj masz też większe akwarium.
Tak, tu jest 230 litrów na sampie, to odkryjemy.
Mhm. O, ciekawa opcja na rzep.
Tak, ciekawa opcja na rzepy.
Na rzepy sump to też nieczęsto się zdarza.
Tak, dodam tyle, że wszystkie półki pod akwaria i terraria robiłem osobiście, więc...
Okej.
Tu mamy 225 litrów
Mhm.
i około 110-litrowy sump.
Mhm.
W tylnym prawym rogu mamy komin z grzebieniem, gdzie nam woda spływa.
Okej. Mhm.
Spływ mamy ustawiony do pierwszej komory, w której znajduje się odpieniacz białek, który nam wypienia cały brud białka i nadmiar związków pokarmowych w formie piany, która później osiada i robi się taki szlam.
Mhm. Mhm.
Następną komorą, w tej samej komorze mamy jeszcze węgiel aktywny, który jest wymagany z tego względu, że koralowce prowadzą wieczną wojnę chemiczną i węgiel jest po prostu wymagany.
Mhm.
Nie wszyscy to mają, ja akurat mam.
Mhm.
W kolejnej komorze mamy Siporax i Life Biofil, czyli różnego rodzaju złoża biologiczne. W kolejnej komorze mamy skałę i tutaj w ostatniej komorze jest około 10 kg skały i są glony, refugium zrobione. I to refugium zapala się wieczorem, kiedy tutaj już gaśnie światło.
Okej.
Zapalamy światło tutaj, żeby po prostu wybijać dwutlenek węgla, który się w wodzie gromadzi, ponieważ to nie są rośliny, to są wszystko zwierzęta.
Okej.
To są zwierzęta, które żyją w symbiozie po prostu z glonami i...
U Ciebie tutaj jest dużo ciekawych rzeczy.
Tak.
Masz tutaj takie terrarium, tak?
Tak.
I tutaj różne są zwierzaki.
Tu jest duże terrarium o wymiarach 120, głębokość 50, wysokość 90.
Może otworzymy, co? Zobaczymy. Mhm.
Przewaga roślin, kiedyś tutaj były drzewołazy. W tej chwili mamy gekony płaczące, które niestety są mistrzami kamuflażu i trudno je zobaczyć, oraz anolisy zielone.
Mhm. A czy do tych roślin używasz jakichś nawozów?
Nie. Tutaj leję zwykłą wodę RODI, żadnych nawozów.
Mhm.
Tło robione własnoręcznie z pianki montażowej.
I woda RO sobie Mhm.
Woda RO, tak.
Niestety, posiadając zwierzęta egzotyczne, brudna szyba to jest taki pakiet standardowy.
I tutaj żyją jakieś zwierzątka, które gdzieś tam sobie siedzą.
Tak. Tutaj mamy anolisa. Może uda się go nawet nagrać.
Czy ja go widzę?
Musisz troszeczkę w lewo pójść. Tu jest.
Gdzie on jest? A, widzę, widzę. No tam głowa siedzi. O, ten.
Tu jest.
Jest schowany, no.
Również mistrz ucieczki, który potrafi naprawdę szybko się teleportować.
Jaka praca jest przy takim terrarium?
Przy takim terrarium dolać wody do pojemnika, który odpowiada za pobieranie wody i pompy, nakarmić zwierzęta.
Mhm.
I raz na jakiś czas przyciąć rośliny.
No super. Piękna sprawa.
Jest to wszystko na automacie, samo się włącza, samo się wyłącza.
Może trochę dzisiaj od ciebie chwastów stąd bym wziął.
Proszę bardzo. I też taka ciekawostka.
No.
Tu również świecą hapety. Zobaczcie, tu są dwie belki metrowe hapeta.
Czyli bez wydawania dużej kasy i działa.
Powiem tak, jak coś działa, jest tanie, to działa podwójnie.
No.
Można mieć terrarium czy akwarium, na którym wydamy na światło parę tysięcy, można mieć terrarium, akwarium, gdzie wydamy paręset złotych i to działa.
Dobrze. I tutaj masz jeszcze inne zwierzaki, bo widzę tutaj mrówki też są u ciebie.
Tak. Messor barbarus, czyli mrówka żniwiarka. Kolonia ma około 2 lata. Kiedyś się poświęciłem, jest około 5400 robotnic.
Wow.
Bardzo fajna mrówka, jak jakiś szkielet chciałbym sobie pozyskać, na przykład jaszczurka jakaś mi padnie czy coś, to wrzucam im i po około 2-3 tygodniach mam gotowy szkielet.
Mhm.
Wszystko obiorę.
Tutaj różne terraria i tutaj też są jakieś zwierzaki. Co tutaj u ciebie żyje?
Tak.
Może od tego najmniejszego pojemnika?
Tu akurat są puste zbiorniki.
Aha.
To są wszystko zbiorniki, które kiedyś były zasiedlone drzewołazami. Niestety w tej chwili już drzewołazów nie posiadam.
Mhm.
Zlikwidowałem ze względu na temperaturę w bloku. Mieszkam w wieżowcu, gdzie jest bardzo ciepło. Na górze mamy młode gekony Lygodactylus williamsi i Lygodactylus conraui. Właśnie nagrywasz pięknego samca Williamsa, które również są mistrzami ucieczek.
Mhm. Mhm.
No jaszczurki, które wymagają lampy UV i niezbyt dużej wilgotności powietrza.
Okej.
A tu mamy rodziców. Tutaj są Conraui, oczywiście.
Otworzymy może?
Może coś uda się nawet nagrać.
Po prostu dżungla w bloku.
Tak, dżungla w bloku, ale też zauważ jedną rzecz. Tu nie ma żadnego zapachu.
Mhm.
I tu mamy Williamsy.
Gdzieś tutaj są pochowane.
Chyba na górze będzie samica. Bo i nie. Pozwolisz, że zerknę. Nie, już sobie poszło. No, ja wychodzę z założenia, że zwierzęta powinny mieć dżunglę, żeby czuć się bezpiecznie.
Mhm.
A nie jak czasem widuję zbiorniki, gdzie są po prostu dwie rośliny włożone, najlepiej jeszcze sztuczne.
Mhm.
I to zwierzę po prostu głupieje, bo nie ma swojej tej strefy bezpieczeństwa, tak? Tak samo jak w akwarium. No są akwaria
Czyli w takich terrariach to jest światło, woda i tyle.
i nic więcej. No i podłoże.
Nie, jakichś nawozów nie ma, tak?
Nic nie stosuję.
Okej.
No dobrze. I tutaj mamy jeszcze...
Tu mamy jeszcze ciekawostkę. To jest taki zestaw Aquela przerobiony na morski.
Aha.
Też akwarium morskie o pojemności 50 litrów, tak para błazenków.
Mhm.
Taka ciekawostka, wszystkie błazenki rodzą się samcami. Największy osobnik przechodzi zmianę płci i staje się samicą. I u błazenków kobiety dominują.
Mhm. O, widzisz.
I tu mamy parkę, która już nawet próbowała się podcierać, ale wychowanie błazenków troszeczkę zajmuje. A tu jest ostatnie terrarium z drzewołazami. Mam nadzieję, że uda się nagrać.
O, coś tam uciekło.
Tak, ale niestety drzewołazy to są żabki, które uwielbiają uciekać.
Mhm.
No nawet widać jakąś delikatnie. Tutaj mamy
A tutaj ile jest tych drzewołazów?
3 sztuki.
I nie walczą ze sobą?
Nie. To jest haremik, samiec i dwie samice. Jakbyś przyjechał tak z 4-5 lat temu, to byś zobaczył takich zbiorników 40, to była cała ściana.
Okej. I troszkę zmieniłeś to wszystko.
Troszeczkę zmieniłem ze względu na temperaturę. Tutaj latem potrafi być 30 stopni. W takim terrarium może być nawet 35, a wbrew pozorom drzewołazy wymagają 20-25 stopni.
Okej.
I one się mnożyły na potęgę, ale niestety metamorfy, czyli już kijanki, które zatracały ogon, potrafiły padać.
Mhm.
I było bardzo ciężko z odchowaniem młodych.
No dobra. To co, dodajemy coś jeszcze tutaj na tym filmie? Masz jeszcze jakieś sugestie dla naszych tutaj akwarystów?
Nie rezygnujcie z pasji. Ja zrezygnowałem z pasji w wieku 15 lat, wróciłem w wieku 29.
No, musiałeś poimprezować, wtedy były dziewczyny i inne rzeczy.
Nie. <laughs> Studia i praca.
Aha.
Niestety dość długi czas miałem u siebie terraria. Rozmnażałem też ptaszniki i węże, ale jednak ta akwarystyka jakoś cały czas w człowieku siedzi.
Mhm.
No jest to relaks, co by nie mówić. Człowiek przyjdzie z pracy zmęczony, zdenerwowany, usiądzie sobie przed takim zbiornikiem i zapomina o wszystkim.
Nie no, te akwarium masz przepiękne, to jest naprawdę coś pięknego. Okej, bardzo Ci dziękuję za to, że poświęciłeś nam czas i mogliśmy nagrać u Ciebie ten materiał. Myślę, że dużo akwarystów się też nauczy od Ciebie paru tutaj wskazówek tych, co dałeś.
Jakby ktoś miał jakieś pytania, zapraszam na Facebooka, zawsze chętnie odpowiem.
Dobrze, dziękujemy bardzo.
Dzięki również.
Patronem kanału jest firma Sera i Fluval, producenci wysokiej jakości produktów do akwarium, terrarium i oczek wodnych.